Witam wszystkich, żeby nie było, że robię same RS-y. Dzisiaj będziemy się zajmować Q5 2.0 TDI, a problem jest tego typu, że wskazówka od obrotocierz rośnie, a prędkość nie rośnie. Jak myślicie, co to jest? Będziemy wymieniać sprzęgło. Ślizga się sprzęgło, więc zaczynamy. Dobra, wpadłem jak tygrys w tą skrzynię. Wał mam podwieszony. Półośki mam odkręcone. Muszę ją ogolić tutaj dookoła. Najgorzej jest tutaj zawsze z tą śrubą jedną, nie widać jej, później wam pokażę. Śrubą jedną od rozrusznika. Tam, tam. No, trzeba ją ogolić dookoła i będę wyciągał. O, tam jak przyświecicie na górze, to jest taka tulejka i przez to przechodzi śruba. Druga śruba od rozrusznika jest tutaj. No i żeby było śmieszniej, tą śrubę się odkręca od strony katalizatora, znaczy DPF-u. Więc jest fajnie, ale do ogarnięcia. Dobrze, skrzynię mam ogoloną dookoła. Zostały mi tylko dwie śruby po przekątnej. Tutaj powinno mi się ślizgnąć koło DPF-u. Zobaczymy. Taki jest plan. A to jest ta tulejeczka, o której wam mówiłem. Od rozrusznika. Wyciągam skrzynię. Dobra, skrzynia wyjechała. Tu muszę sobie kabelki podczepić. DPF mam na miejscu. Silnik się rusza. Tu mamy skrzynię. A tu mam komplet sprzęgła. Tarcza, docisk, łożysko oporowe. Tutaj mamy zestaw do montażu. Janusz tam robi dzisiaj poważną furę. Więc Janusza nie można dzisiaj rozpraszać. No, montujemy. W sumie to ja montuję. No wy patrzycie. Dobrze, tak wygląda sprzęgło. Sprzęgło jest Zaxa. Tak jest w środku, zaraz to rozbiorę. Odkręcę wam sprzęgło, zobaczymy, jak wygląda. I zaraz muszę umyć tą skrzynię. No, tak wygląda po otwarciu. Przestawiły się aż nity. Ja może coś odkleiło? Nie wyciągałem tego jeszcze. O! Odkleiło się. No więc generalnie fajnie. A z drugiej strony? O, to jest wszystko złom.
Pierwszy objaw, jak rosną obroty, a nie rośnie prędkość, to trzeba się przyjrzeć do sprzęgła. Dobra. Sprzęgiełko założone. Półośka założona. Tutaj mniej więcej przygotowałem, tu muszę sobie jeszcze podwiesić i wjeżdżam skrzynią. Tak to wygląda. Dobrze, skrzynia jest założona. Muszę ją poskręcać dookoła, w sumie jest poskręcana, tylko muszę ją ubrać w jakieś tam czujniczki, jakieś inne rzeczy. Oczywiście półośki, wał napędowy, wysprzęglik. No i będzie koniec, tak? Zgodnie z instrukcją składam w odwrotnej kolejności. Dobra, lecimy, może później jeszcze coś ogram w aucie. Dobra, jestem na jeździe próbnej Q5 po wymianie sprzęgła. Jest ok, został wymieniony cały komplet, tak jak było widać, sprzęgło, docisk, koło dwumasowe, łożysko. Was zapraszam na mój kanał do oglądania, dodawania subów, dodawania łapek, do udostępniania filmów, do pisania komentarzy, co byście chcieli zobaczyć, jak mnie oceniacie. Na razie, cześć.